Ja pierdolę, tak mnie łeb nakurwia. Nie wiem nawet od czego.
Od Lola wczorajszego.
Czeku, kurwa, ja zasnąłem, pikując postać.
<clears throat>
Dobra, pierwszy rozgrzewkowy.
Tak, pierwszy w pizdę i możemy grać dalej.
Tak. No dobra, już słyszę, jak jakiś zjeb się odzywa.
Tak, już ktoś oddycha. Już mnie wkurwili. Roberto Lewandowski, co? <laughs> Lewicowski! <laughs> Roberto.
Les gars, on est en gold, on n'a plus le droit de se prendre ça, frère. Tu peux plus, c'est impossible normalement.
Jebany Francuz mutowałem.
On chyba powiedział, że na ciebie pluje.
Dobra, se kurwa pluję na swoją starą dziwkę jebaną.
Oh là là, c'est une folie de sauter comme un... Enfin, y a aucun effort. Et vas-y, je peux muter, je vais mettre.
No, i git, teraz można zacząć grać.
<laughs>
Idę mu strzelić gola.
Okej. Mają gorszego bramkarza niż my. Ja pierdolę.
No, kurwa, pierdoli.
Wkurwiaj Francuzów. <laughs>
Nie wiem, typ mnie tak wkurwia, żabki na obiad nie dostał. Coś pierdoli.
Dobra. Dawaj, dawaj. I my bad!
Oj, za mocno.
My bad! Nie, kurwa, ja spierdoliłem. Jestem śmieciem do szczania. Zwykłą kurwą. Tak jest!
Mamy to!
Żabojadzie pierdolony!
<laughs>
Matka ci się puszcza!
Remember to rumble
Zamknij tą mordę!
Ta gueule, ta gueule, ta gueule. Aïe aïe aïe. Folie d'être nul à chier comme ça.
Dobra, weź spierdalaj, weź
You're dumb shit Frenchman, you French cunt. You're so stressed about a fucking football game.
Dobra,
O kurwa.
To jest znak.
Czemu te żabojady mają po 2,5 tysiąca punktów i coś szczekają do szefów?
Nie wiem.
Masz mikrofon włączony jak coś cały czas i słychać, jak kaszlesz.
Wiem, wiem.
No i dalej mówisz. Dobra, powiedz też tak. Hello team. We got it.
אחי, תראו שטוב.
O,
כנס גם אתה, כנס גם אתה. התחלנו משחק?
Plaga Francuzów! Dobra, full muted po prostu.
Hello, Hello team. Hello. Zamknij mordę. Zamknij mordę.
Wcisk jeszcze?
Pizda! O Jezus.
Dobrze, dobrze.
Essa.
No i co, wypracowałem?
O. Mbappe, Kimpembe! Parlez-vous français? Oh yeah.
What the fuck? Where are you from? Oh wait, are you Italian?
No, I'm not Italian, lol.
Where are you from?
Poland.
Co ty gadasz?
Oh, Polish, kurwa, ja pierdolę.
Yeah, exactly, yeah!
לירם, תביא לי רחבה, תביא לי.
But you know, you eat frog, so.
לא, למה, לירם, למה? Yeah, nice, nice, bro. We're doing so good. Oh my god.
<laughs>
Go back to defense, go back to defense. Chill, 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 chill. They have no one. לא, אני מדבר, אני מדבר. מדבר.
Lub to on chyba coś tam ogarnia nawet.
Wait, be careful.
No.
Nice! Good fucking shit, bro.
<laughs>
Polish cow. Well played, bro.
Powiedział, że jesteś dobrą kurwa krową.
תעשה ריבאונד למעלה, מעל השוער.
Nie, już to odmutowałem, że sobie.
ציפ! איזה coacher!
N'Golo Kante!
Go! Okay, stop screaming though.
Słuchawki zdjąłem, jak umrze tam pizdy.
Holy shit. It's okay.
Wrzucaj, masz pustą, wrzucaj!
Dobra.
<laughs>
Jebać, kurwa, ja nie podaję. <laughs>
Ty czaisz to, że jeszcze jeden mecz i mam platynę?
Serio?
<laughs>
<laughs> Pierdolę, we dwójkę musimy grać.
Musimy się nauczyć francuskiego, jak chcemy wbić wyższą rangę.
<laughs> Ta, Polski nie oddaję. Ja pierdolę, zjadłem coś, jeszcze nic nie jadłem dzisiaj.
No i dobrze, kurwa, nie jedz. Na tego. Na sucho lepiej się gra.
No widzę właśnie.
Dobra, mam.
Twoje? Ja do linii biegnę.
Podrzuć z C. Podrzuć z C.
Dobra, dobra.
O kurwa.
Jeszcze raz.
Kurwa! <laughs> Dobra, ładuj to po prostu. <laughs>
Pi.
Linia masz. O kurwa.
Oj, sorry.
O kurwa!
Oj, oj.
Dobra, git.
Ja pierdolę, taki wylew.
Linia masz. O kurwa. Dałem mu podania. Dobra. No. Je pierdol, że to by wpadło.
Nie, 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 crouch do pola, do pola.
Dobra, Bary to ma. O Jezu, on sam poleci, no właśnie. Gram ci.
Ej, ej! Ja gram swoje.
Dobra. Bramkarz nie wychodzi. Nie! O i wyczuwam, że to jest nasza kara.
Nice.
Keeper, keeper, dobra. Nathan. Twoje.
Siedzi! Strzel, kurwa, 100 goli akurat.
To co, to teraz seria? To trzeba wpierdolić i się zjebać tę serię.
Na ślepo. Stary, na ślepo główką.
No ja Silver 1.
A ja promoted series!
Samy.
O kurwa, promo.
Serio?
Ta, promo.
Patrz, jak to wygląda.
Trzy mecze, stary. On ma takie trzy kółka i muszę.
A, że seria masz, dobra, dobra, serię widziałem.
Ta, serię do platyny.
Myślałem, że już masz, że już biłeś po serii.
Nie, no co ty, kurwa, teraz muszę dwa mecze wygrać.
Nie no stary, no to wiesz, jak to będzie. Jeden wygramy i dwa w pizdę i do zera.
<laughs>
To jest standardzik.
Możemy dwa wygrać, jeden w pizdę?
No dobrze by było.
Ale dzień! Dobra, keepers. No, nieźle.
Jak się klika te options?
No, jakbyś chciał, tak jak tego, jak chcesz podanie prosić scrollem. Tylko że jak nie masz piłki. A czy jak masz piłkę, to wtedy jest options. No i chuj, o. Lol.
Ja pierdolę.
<laughs> No, podaj mu, dobrze. No i solo, 1 na 1. O Jezu. Dobrze! Już jak widzę te strzały z pierwszej, stary, z pola karnego, to mówię, nie, to na pewno nie siądzie.
Nice, dobra, git. Ale powiem ci, że to siada czasem wszystko.
No bo to jak zrobisz to szybko, to to jeszcze jako tako siada, żeby bramkarz nie miał tego, no ale zobacz, jak to wolno leciało.
Byle z pierwszej. Byle z pierwszej. No tak, no to jest jaki hiper.
Zagraj.
No nice, kurwa, ty, my chyba w końcu na nasze elo trafiliśmy.
Oj. To się źle skończy. No, jeszcze widziałem, jak on stoi, kurwa, na tej bramce i nie wiem.
No.
Że jak widzę, jak ci ludzie stoją, kurwa, że stoją przy słupku jednym, to... Zobacz, jak on stał.
Stary, on kurwa w ogóle stał na prawie 16.
No tak.
No na 11 metrze już stał.
Chcę.
O kurwa.
No ładnie gra tymi podaniami. Nice!
Uuu!
El Patricos!
Ale przy słupku kurwa zmieściłem. Bez kitu, teraz trzymałem już w ogóle, zanim on kopnął jeszcze.
No tak, bo nie musisz tego trafiać podaniem. Dlatego to jest strong.
Ty, ale wszystko co z pierwszej, jak przy słupeczku, kurwa no.
Jak pięknie, ty!
Ja to klipuję.
Dawaj, pompa! Chuj w to życie. Ale odjebałem. Dawaj, wrzucaj, wrzucaj.
No wrzuć. No wrzuć! Ja
Dobra, się od razu.
No, ściął mi to.
Aj.
Dobra.
Co? Ja myślałem, że to kurwa w ten, odbija się.
Nie no, widziałem, jak się to... Znaczy ładnie strzelił, ogólnie strzelił.
Ja tu wiesz, ja wychodzę specjalnie i ten. Dobra, zjebałem. Brawo.
Nice. Dawaj, graj, linia, linia, linia.
Leci. Oj, odbije się od ściany. Nie, dobra.
Ajsa!
Nice.
Dobrze, dawaj.
Leci.
O kurwa.
Mocno trochę.
Za mocno.
Ja to dokręciłem? To niechcący. No. Dobra, co ja pierdolę.
Ale ja mam zgranie z tym gościem.
Nie no stary, teraz jak ja widzę, jaki oni mają kolor strojów, to mam ochotę kurwa im jeszcze wpierdolić po meczu, nie? Jak tam jest żółty i niebieski, kurwa.
<laughs>
Niebiesko-żółty.
Dobrze.
Nice! Strzał, strzał, strzał! Dobra.
Spokojnie, jak ja tutaj 3 asysty zdobywam w tym meczu.
Daj live'a z platyny!
<laughs> Daj jaja z platyny.
Ja jestem ciekaw, jak ta ranga wygląda po prostu też. Spokojnie.
Nie.
Oj!
My bad. O kurwa, i to jest gol.
Może nie. Ty, z piłki leci.
Ty, co? Aha, on piłki zostawił. O nie, ty zlogowało go.
Wyjebało go!
Dawaj, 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 druga!
Masz tutaj jeszcze ziomka?
Wiem, że mam. O kurwa.
No nie!
Błagam, strzelmy to jeszcze jedną bramkę, no.
Jadę.
Od poprzeczki. Ładuj. Tak jest!
Mamy tu, kurwa! Jebać ty Ukraińcy!
<laughs>
Hej, kurwa.
4 asysty miałem w tym meczu. Easy. Platyna Dywiza 3.